Jesteśmy po spotkaniu w Kinie Pomorzanin. Książka Zrzucić kajdany, powrót Bydgoszczy do Macierzy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. No, jak sam tytuł e, mówi, nie trzeba tutaj, myślę, wiele dodawać. E, Zachęcam do jej kupna i przeczytania. Na pewno wiele ciekawych historii związanych z tymi wydarzeniami e, będziecie mogli tam przeczytać.
Jestem z niego dumna, bo robi to, co kocha. Widzę, że daje mu to ogromną, przeogromną satysfakcję. No i wiem, że poniekąd robi to też i dla nas, dla naszej rodziny.
Jako że dzisiaj pokazałem pierwszy film mojego autorstwa, to apetyt rośnie w miarę, w miarę jedzenia i planuję kolejne firmy, filmy. Myślę, że kolejnym filmem, który się ukaże, będzie film o Marianie Rejewskim, gdyż jest to postać nadal dosyć mało rozpoznawalna i kojarzona z naszym miastem Bydgoszczą i myślę, że warto to mocniej jeszcze wyartykułować. No, a oprócz tego kolejne książki, o czym już wspominałem na swoim kanale na YouTube, więc zapraszam też do zaglądania tam i subskrypcji.
Jestem dumny z mojego taty sukcesu i y, ja z moim bratem i mamą pomagamy mu jak tylko możemy. Jestem dumny z jego sukcesu po prostu.
To, co się do tej pory pisało, nie zawsze jest zgodne, powiedzmy, z realiami historycznymi. Niektóre rzeczy naros-, obrosły trochę mitami, legendami, pokryte jest patyną. Trzeba było pewne rzeczy odkurzyć, pokazać na nowo, a na niektóre rzeczy, wydarzenia historyczne, fakty spojrzeć zupełnie nowym okiem po stu latach od momentu, kiedy one się wydarzyły.
Polecam publikacje Krzysztofa dotyczące historii Bydgoszczy, zwłaszcza roku dwudziestego, mało znanego świadomości bydgoszczan.
Pierwszej.